Tegoroczne Dni Wałbrzycha mają być inne niż wszystkie poprzednie. Będzie dzień otwarty w Aquazdroju, loty balonem i polowanie na replikę balonu braci Montgolfier. A w przyszłym tygodniu każdego popołudnia jedna kulturalna instytucja zaprosi Wałbrzyszan w swoje progi. Będą warsztaty wikliniarskie, zabawa z teatrem, opowieść o tajemnicach Książa i nowa galeria B W A w Śródmieściu. Projekt kulturalny Wałbrzych rusza już w najbliższy poniedziałek drugiego września. Na początek Biblioteka pod Atlantami przygotowała spotkanie autorskie z pisarką Katarzyną Enerlich o godzinie siedemnastej, a o dziewiętnastej Wałbrzyski Ośrodek Kultury na Białym Kamieniu zaprosi dzieci od lat siedmiu na zabawę z teatrem.
Każda z instytucji codziennie przygotowała dla mieszkańców Wałbrzycha, a także dla zaproszonych gości atrakcje. Projektem Kulturalny Wałbrzych chcemy rozpocząć taki symboliczny, chociaż w przypadku teatrów nie symboliczny, a prawdziwy sezon kulturalny w naszym mieście.
We wtorek trzeciego września o siedemnastej również do Woku zaprosi zespół pieśni i tańca Wałbrzych. O dziewiętnastej natomiast w Teatrze Dramatycznym rozpocznie się teatralna sztukateria z profesjonalną sesją zdjęciową na dużej scenie, zwiedzaniem teatru, warsztatami i pamiątkami z teatralnego archiwum. A w środę czwartego września pojawi się na ulicy Słowackiego nowy obiekt kulturalny – Galeria B W A.
Zapraszam gorąco, ponieważ myślę, że chcielibyście Państwo zobaczyć nową siedzibę i chcielibyście również poprzebywać bardzo interesującym malarstwem, ciekawym, pełnym fascynacji górami.
czwartego września będzie też można dowiedzieć się więcej o tajemnicach Zamku Książ podczas wykładu połączonego z prezentacją archiwalnych fotografii pod tytułem Sekrety zamkowej szuflady – historie znane i nieznane Zamku Książ i jego mieszkańców. W czwartek piątego września z kolei na warsztaty zaprasza Teatr Lalki i Aktora.
Zapraszam bardzo serdecznie na warsztaty teatralne z naszymi aktorami. Postaramy się wprowadzić dzieci, młodzież, jak jeżeli będą chcieli dorośli, w tajniki teatru, w tajniki teatru lalek. Pokażemy wszelkie, wszelkie formy teatru lalek, które są do dyspozycji w teatrze. Pokażemy, w jaki sposób zachowywać się na scenie.
Tego samego dnia Wałbrzyski Ośrodek Kultury na Piaskowej Górze zorganizuje warsztaty wikliniarskie, ale jedną z najważniejszych rzeczy podczas Dni Wałbrzycha będą oczywiście koncerty.
W tym roku zaczynamy w piątek o godzinie siedemnastej tutaj na stadionie przy ulicy Ratuszowej będą, odbędą się już koncerty. I pierwszy dzień to przede wszystkim chcemy uczcić i pokazać Państwu laureatów konkursu Wałbrzych ma Talent. Wystąpi tutaj Wojciech Kania, Justyna Medeksza, Silent Life i The Green Irish Team. I to poprzedzi koncert zespołu Enej, który będzie gwiazdą wieczoru.
Gwiazdy sobotniego wieczoru to gotycki zespół Ciriam, D J Gromi i Jula, która wystąpi około godziny dwudziestej trzydzieści. Będzie też pokaz pirotechniczny, duży lunapark, no i balony, chyba że pogoda nie dopisze.
siedem osiem balonów prawdopodobnie przyjadą nasi przyjaciele. Najwięcej, najwięksi baloniści w Polsce. E, guru baloniarstwa. Między innymi Krzysztof Kocot, Krzysztof Rękas, I wielu wspaniałych pilotów, którzy latają od lat kilkudziesięciu. Robią takie niesamowite sztuczki z balonami. Zobaczycie Państwo niesamowite starty, lądowania, konkurencje lotów do celu, gdzie można dolecieć z kilku kilometrów na środek boiska, rzucić marker dokładnie centralnie w środek boiska.
Kto pierwszy wypatrzy balon braci Montgolfier i powita jego załogę, dostanie nagrodę. A będą też rozgrywki piłkarskie oldboyów, w tym dawnych wybitnych piłkarzy Górnika Wałbrzych, maraton M T B i dzień otwarty w Aquazdroju. W sobotę będzie można zwiedzić salon fitness, strefę squasha i siłownię, ale organizatorzy zachęcają, aby nie zapominać o tych, którzy potrzebują naszej pomocy.
W czasie tych dni, w sobotę od godziny jedenastej do piętnastej w Aquazdroju będzie nasze stanowisko poboru krwi, gdzie serdecznie zapraszamy. Trzeba być troszeczkę przygotowanym, więc być po lekkim, lekkostrawnym śniadaniu i mieć przy sobie dokument tożsamości ze zdjęciem i z numerem PESEL.
Loty konkursowe balonowego turnieju Polski będzie można podziwiać w piątek szóstego września od godziny siedemnastej trzydzieści, a w sobotę siódmego września rozpoczną się o godzinie szóstej i siedemnastej trzydzieści. Ma być również możliwość lotu balonem dla uczestników Dni Wałbrzycha.